Siemka wszyscy, tu luckyluke777. Dzisiaj pojedynek limitek z pomocą Just Gazetki Just Kick It, gdzie mamy limitki dwie duże i jedną małą i saszetkę oraz puszeczka, gdzie mamy saszetek 9 i limitek 3. A więc zaczynamy od gazety. Proszę bardzo. Mamy Just Kick Ita. Mamy duże limitki Bale'a i Lewego, więc na pewno Walia i Polska się będą pojedynkowały. Także Hiszpania, bo mamy małego Isco. Mamy jedną saszetkę, która też będzie dorzucona. Więc na razie zobaczmy gazetę mimo wszystko, co tam mamy w niej. Jest Messi z lewym. Wymienię tylko. Jest reklama kart z drogi do Euro 2020. Co mamy w drodze do Euro 2020 wspomniane. Tutaj różne rzeczy i to, że jesteśmy liderem na razie póki co po dwóch meczach. No i wypiszcie też w komentarzu, co wy myślicie o powołaniu do naszej kadry. Kto powinien być w kadrze, a kto niekoniecznie się powinien znaleźć. Kadra do lat 21. 1, czyli Orlęta Michniewicza przed wielką szansą. Młodzieżowy mundial, czyli do lat 20. I widzimy, kto z kim zagra w grupach. Jest co nieco też wzmianki o Leroyu Sané, ale mamy też wspominkę na temat jego taty, który był też zawodowym piłkarzem i był w kadrze Senegalu. Raz afro, raz dredy się ubiera. Oczywiście zagadek nie brakuje, także można zobaczyć. Nasz lewy jako Robert Rekordowski. I co nieco można zobaczyć tutaj o nim. Messi, jego kolekcja rekordów od 15 lat. Można zobaczyć. Jest rekordzistą Dumy Katalonii. Kolekcję złotych butów już ma. Sympatycznym piłkarzem roku był. Także najlepszy jest w Argentynie. Ma sukcesy w Lidze Mistrzów. Gole w pakietach zdobywa nawet i jest niedościgniony w La Liga również. I top 10 największych, którzy Ligi Mistrzów nie zdobyli. Czyli Ronaldo, Baggio, Matthäus, Romario, Van Nistelrooy, Totti, Cannavaro, Thuram, Ballack i Vieira.
Oczywiście może zabraknąć też plakatów. Jest Matthijs de Ligt, jest nasz Kownaś, jest nasza młodzieżowa reprezentacja, jest też Linetty, mamy Aguero, Lewego, jest Cristiano Ronaldo. Do drugiej części plakatów. Tu mamy oczywiście naszą drużynę do lat 21. Ten. Kolejne zagadki. Odważne PSG, bo też mamy naszych rodaków tam. Tam a przynajmniej mamy jedną rodaczkę naszą, czyli Kasię Kiedrzynek. Oczywiście największe stadiony świata, czyli które stadiony ilu ludzi pomieszczą. Największy stadion jest w Korei Północnej, aż 114 tysięcy widzów tam może zasiąść. Gest radości po golu, jedenastka. Mamy Ronaldo, Lewy, Auba z Reusem, jest nasz Piątunio, czyli Piątek, Dybala, Mbappé, Griezmann, Lingard, Gnabry, Di Maria i także Klinsmann. Oczywiście prace tu też są od czytelników. I oczywiście byłoby też fajnie, jakbyście też w komentarzu napisali, czy jest tu któraś z waszych prac. Najcenniejsze drużyny i tu Barcelona i Manchester City powyżej miliarda euro mają wartości. Oczywiście coś z trybuny fanów, czyli błyskawiczny hat-trick Lewego. Biało-czerwoni na szczycie. Plus do tego komiksik mały. Mamy także siódemkę wspaniałych, czyli nasz Piątunio, De Jong, Sancho, Jovic, De Ligt, Maddison i Zaniolo. Nowa gazetka Just Kick It przyniesie nam kolejną saszetkę. Będziemy mieli Szczęsnego i będziemy mieli dwie XXL-ki. Tym razem Ronaldo z Jorginho i też 25 czerwca. A do tego mamy na pocztówkach Aubameyang, Klich, jest Artur i mamy kadrę do lat 21. A więc czas przejść teraz do naszego karcianego starcia, w którym na pewno zmierzą się drużyny Walii, Polski i Hiszpanii. Zobaczmy, kto jeszcze w tej nam tu puszce. Oj. Dołączy. Oczywiście na rarki polujemy, bo mam już dwie skompletowane. No ale przydałyby się też karty Game Changer, bo tych mam dalej jedną zaledwie. Oczywiście do ISCO kodzik dostaniecie, proszę bardzo. To zobaczmy, kto tu jeszcze jest. Pierwszy kodzik łapcie do Cristiano Ronaldo, czyli będziemy też Portugalii szukali.
Drugi kodzik łapcie do Harry Kane, czyli Anglicy też się zmierzą. I trzecia limitka, do której łapcie kodzik, to jest Sergio Ramos, czyli mamy dwóch Hiszpanów naraz. Czyli zmierzą się ze sobą Walia, Polska, Hiszpania, Portugalia i Anglia. Saszetek mamy 9 plus tą z Just Kick Ita. Dobra, puszka na górę. I zobaczymy, co nam los przyniesie. Zaczynamy od saszetki z Just Kick Ita. I mamy na początek Tobiego Alderweirelda z Belgii. Mamy Chorwata Dejana Lovrena. Jest punkcik dla Walijczyków. Mamy Garetha Bale'a. Norweg Aleesami dalej. Mamy Niemca Leroya Sané. A na specjalnej Irlandia Północna Defensive Rock Jonny Evans. To teraz saszetki z puszki. Mówię, nie mam nic przeciwko, by trafić rarkę, tylko poza numerami 7 i 8 oczywiście. Mamy Włochów, Verratti, kolejny Chorwat, Domagoj Vida. Mamy Szkota McGregora, jest Francuz N'Golo Kanté. Jest Polska punkt, Bartek Bereszyński. A i tutaj mamy Trenta Alexandra-Arnolda, czyli młodą nadzieję reprezentacji Anglii i zarazem właśnie punkcik dla Anglików. Zarazem czekamy jeszcze na Hiszpanię i Portugalię. Na punkty u tych drużyn. No tak to na razie póki co. Trzy drużyny po jednym punkciku zdobyty. No i zobaczymy, co będzie dalej. Mamy znów Belgię, mamy Vertonghena, jest David Brooks, kolega klubowy Artura Boruca. Drugi punkcik Walii. Jest Portugalia, Rui Patricio punkcik. Jest Belgia znowu, Kevin De Bruyne. Mamy Węgra, byłego piłkarza Lecha Poznań, Kadara. A tutaj mamy Tarika Elyounoussiego na fansie, Norwega. Dalej mamy Słowaka Nemeca, Szwajcar Akanji, Grek Pelkas, Czech Filip Nowak. Mamy Duńczyka Delaneya i jest Chorwat Ivan Rakitic, Power Up Key Player. Na razie Hiszpanów nie widać, a prowadzą z dwoma punktami Walijczycy.
Jest Holender Bergwijn, Turek Ünal, Irlandczyk Callum Robinson. Drugi punkt mają Anglicy i to jest Jordan Henderson. Mamy Turka Çalhanoğlu i mamy Fansa Fellainiego z Belgii. Na razie Isco z Ramosem nie doczekali się punktów, a inni mają punkt lub dwa. Mamy teraz kolejnych: Szwed Helander, Rumun Tataruszanu, Słowak Pekarik, Holender Stefan de Vrij, do tego Rumun Banku i mamy Matsa Hummelsa, fans favorite z Niemiec. Zobaczymy, może jeszcze nam wpadnie jakaś karta plastik z Ligi Narodów. Tak też będzie, zobaczymy, kto to będzie. Ale tak, Szkota Naismitha, punkt dla Polaków, Kamil Grosicki. Mamy Savila Irlandii Północnej, Tucudeana z Rumunii. Mamy Włocha Bernardeschiego i mamy plasticzek Macedonia Północna. Numer 18. Jest punkt dla Portugalii, Andre Silva. Więc Portugalia też już ma dwa punkty. Na razie bez punktów Hiszpania. Mamy Irlandczyka, Randolpha, Finn, Pirinen. Polska na prowadzeniu, trzeci punkcik. Mamy to, Arek Milik. Mamy Francuza Kyliana Mbappé. I mamy Timo Wernera, Game Changer z Niemiec. Brawo. Jeszcze dwie saszetki, więc wszystko się może zdarzyć. Pytanie też, czy Hiszpania zdobędzie jakiś punkcik w tym starciu. Mamy Francuza Umtitiego, Węgier Soloj, Turek Ozjakub, Grek Christodoulopoulos. Mamy Belga Witsela i mamy fansa z Włoch Lorenzo Insigne. I ostatnia saszetka, kto wie, albo Polska wygra, albo z kimś będziemy na równi. Jeśli chodzi o zwycięstwo, mamy dalej, mamy tak: Norweg Joshua King, Irlandia Północna Magner, Czech Kadeřábek, Irlandczyk Arter, jest Walia, 3 punkty i mamy Ashleya Williamsa i Duńczyk na fansie Lasse Schöne. Tak więc w tym pojedynku Polska i Walia po 3 punkty, zwycięstwo drugie na trzecim ex aequo miejscu Portugalia z Anglią po 2 punkciki i bez punktów Hiszpania. A tutaj mamy wszystkie specjalne, które nam wpadły. Mieliśmy fansów 5, licząc Rising Stara 6. Mieliśmy też 3 karty Power Up i jednego z Ligi Narodów.
Więc piszcie, co w tym pojedynku myślicie i oczywiście nie zapominajcie zostawiać łapeczek w górę, subików, klikać czerwony przycisk. Przycisk podążamy w stronę 200 subskrypcji. I oczywiście, jeśli filmik się nie podobał, wystarczy łapeczka w dół. A tak to do zobaczyska.